Możesz dołączyć?
A, nie zauważyłem zaproszenia.
Dobra. Sri Lanka, chłopie. Sri Lanka. Rozumiesz to? Nie wiem, następnym razem będzie jakaś Kambodża albo chuj wie co.
A jutro Shadowban. Ban na Steamie.
Chyba boję się. Chyba nawet mnie nie wkurwiaj. Bo bym załamał się.
Nie, no co ty, przecież tyle ludzi gra na VPN-ach. Nie ma możliwości, żebyś dostał.
No nie no, wchodzę w konto sieć. Informacje o sieci. Region geograficzny Colombo Western Province.
Spoko.
Ty patrz, ale ping 200. To jest chyba kijowe, co?
No to już jest taki maks chyba. A to zobaczymy. Może wiesz, mimo że może być ping 200, ale może być gierka spoko.
Nie no, może kurwa...
Zobaczymy, czy w ogóle znajdzie.
Może nie Sri Lanka, może wybiorę jakąś kurwa inną. Oni tam serwerów nie mają pewnie nawet.
Może tak być.
Czekaj, wyjdę. Widzę, że bardzo kiepsko tu jest. To jest... Może Nowa Zelandia.
Może być też git.